Siemaneczko, mamy taką cytrynkę swojska. Cytryna Skierniewicka Ponderosa. Czuć coś zapach?
Tak, czuć.
A ja nie czuję. Pokaż.
Skórkę czuć.
No, coś tam czuć. Ile waży? No, zobaczymy. Ile waży, ile waży?
Na to wkładamy.
Wkładaj.
Prawie
Ponad pół kilo. Teraz wiesz co, ja jestem tak ciekaw, weź duży nóż, na pół ją przetnij, bo jak w zimę dojrzewają, to przeważnie nie są takie, no wiecie, no niedojrzałe. Jola potem herbatę spróbuje, bo nie mogę za bardzo pić z cytryną. Problemy gastro. Ponagrywam kiedyś o tym filmie.
Czy mam na pół przekroić?
Mam spore doświadczenie już o gastroskopii. Tak, trzachaj. Powoli, no. Ciekawe, czy już są te kiełki. Zielone te. A nie, nie ma.
O, jakie ładne.
Ej, jest w porządku. No, ale zobaczcie.
O, ale pachnie.
Tak, ale jaka skóra, co?
Kwaśna.
<laughs> Pestki są. Ty, może będzie coś z tego dobrego. Dobra, to co, zrobić ci herbatę z tym?
Tak, poproszę.
Dobra, to się eksportujemy tam. Dobra, szybkie przygotowanie. Jaką tu Jolci strzelić herbatkę? <laughs> To są plasterki, kurde. <laughs> Za dużo wody. Kurde, ledwo się w kubek i to zobaczcie, duży kubek nie mieści. Ale jest dojrzała, bo jest dosyć miękka. Widzicie, to jest cytryna skierniewicka, która stała w piwnicy bez dostępu do światła i nadal tam stoi. Tylko ona już prawie była dojrzała, jak ja ją przyniosłem z dworu chyba w listopadzie. Wpiszcie Stalewiak, cytryna skierniewicka, uprawa, wszystko jest na tym kanale. Tam jest dużo ciekawych rzeczy. Dobra, przyjdzie Jolcia, to powie, jak to jej smakuje. Z łyżeczkę cukru więcej nie? Nie wolno! Dotarła Jola, tylko że spieprzyłem herbatę, dałem jakąś inną, zamiast zwykłą.
Zwykła powinna być.
No, jak zawsze coś ten no. Ale wielka, nie? To kubek, zobaczcie, jaki jest wielki. No, pociskałem trochę, pomieszaj jeszcze cukru.
No właśnie, bo nie będzie gorzka.
To może więcej cukru, to tak wielkiej cytryny, co?
A ile dałeś?
Jedną łyżeczkę. A to ile ma? Ze 350 ml?
Dobra, spróbuję.
Kurde, no, nie tą herbatę, ale powinno to ją czuć coś. Czy nie?
No czuć cytrynę. Kwaśna.
No, pokaż. To trochę sobie mogę łupnąć. Nie, o nie, postaw, postaw.
Uważaj.
Teraz ja zrobię teścik.
Gorąca, bo się obianę.
No jest. Jest kwaśna. Dobra, dojrzała taka skierniewicka jest spoko, ale przeważnie czasem tak bywa, znaczy się, że spadnie za wcześnie i jest smak taki sobie, nie?
No.
Siorpaj. No.
Dobra.
Także masz tam sporo. No pierwsza taka dojrzała się trafiła, nie? Już kupę lat mamy, ale nie było, żeby aż tak dobrze była dojrzała. Aż sama spadła, nie? W lecie stoi na ogrodzie, a dokładnie stała gdzieś tutaj, za tym. Tutaj sobie rosła. No i gdzieś chyba listopad, czy tam coś takiego do piwnicy trafiła, do tej pory tam stoi. No to tyle. Smacznego. Żoną sio.
Zdrowie.
A już niedługo tam będą filmy w dalszym ciągu. Co tu się zrobiło? Tam. Tam dokładnie.
O, ale kwaśna.
Się będzie działo. Co, żono?
Muszę cukru dodać.
To dodaj. Dobra. Kończymy. Sprawdzone, dobre.
Pa.
Pa!